Cześć! Dzisiaj przyszedł mi genialny pomysł na zrobienie sobie na obiad cukinię. Mamy sezon na cukinię, także są duże, są małe, są zielone, są żółte, więc cukiniowe szaleństwo. Obcinamy końcówki. Obcinamy końcówki, które nam się do niczego nie przydadzą. Moje cukinie są małe, jak widzicie, więc pokroję je na takie, powiedzmy, takie kawałki, takie na 5 cm kawałeczki. Każdą z nich. Tak. I teraz na pół. Może te niektóre możemy podzielić na 4, te grubsze po prostu na mniejsze kawałki, te cieńsze na połówkę wystarczy, tak? Te wystarczą na pół, te pójdą na 4. To już zostawimy tak jak jest. Teraz tą cukinię powinno się posolić i odstawić na pół godziny. Ja ją posolę, po to, żeby, wiadomo, wyciągnąć z niej wodę. Ja ją posolę i zostawię ją na chwilę, nie zostawię jej na pół godziny. W międzyczasie pokroję sobie, tutaj sobie to zostawię, w międzyczasie pokroję sobie czosnek, plastereczki. Tu sobie go odstawię na boczek. Czosneczek w plastereczki. Co będziemy jeszcze potrzebowali do tej sałatki? Bo to będzie taka sałatka, powiedzmy, na gorąco. Można ją zjeść na drugi dzień na zimno. Można ją zjeść na gorąco. To jest właśnie w niej fajne. Więc cukinie, widzieliście, były 4 ząbki czosnku. Tutaj gdzieś były z jakieś pół kilograma cukinii. Tutaj mam taki talerzyk. W talerzyku mam bazylię ze sklepu i miętkę z ogródka. No, gdzieś tyle bazylii, tyle gdzieś bazylii i tyle gdzieś miętki. I teraz to wszystko posiekamy. Tu sobie postawię talerzyk. Bazylia jest, miętka jest młodziutka. Bazylia tą grubszą łodyżkę odkroję.
I siekamy. Siekamy nasze pachnące cudeńka. Drobniusieńko. Drobniusieńko. Jeszcze drobniej. Jaki to jest zapach, to jest niesamowite po prostu. Ja uwielbiam takie rzeczy, po prostu kocham, uwielbiam takie rzeczy. Teraz tak posiekaną bazylię i miętkę dodam do talerza, do którego doleję ocet jabłkowy. Ja lubię ocet jabłkowy, tak z półtorej łyżeczki. Tak, łyżki, przepraszam, półtorej łyżki. Tak, gdzieś będzie z półtorej łyżki. Wymieszamy. I to sobie na chwileczkę odstawię. I zajmiemy się teraz tą cukinią. Tutaj mam już taką patelnię w miarę rozgrzaną. Nie, już wystygła. I po prostu tą cukinię, ja ją powinnam troszeczkę wytrzeć, bo ona jednak już puściła troszeczkę soku. Ja to już postawię na gaz, na większy płomień i będę to teraz smażyć. I za chwileczkę Wam pokażę. Tak ładnie to porozkładam, żeby to ładnie się obsmażyło z każdej strony. Na duży płomień. I każdą z tych cukinii oczywiście trzeba podsmażyć. Ja dodam to tak kolejno, bo ta patelnia nie jest taka duża, więc najpierw tą część, później tą część. Później dodam do tego czosnek. Będziemy do tego jeszcze potrzebowali tylko myślę, że sól już chyba wystarczy jej soli, aczkolwiek spróbujemy, i pieprz. I udało mi się kupić w sklepie, pierwszy raz coś takiego widziałam, po prostu <laughs> musiałam to kupić. Takie do dekoracji kwiatuszki. Nie no, po prostu one są tak słodkie, zobaczcie, jakie one są słodkie. Myślę, że dodam je do tej sałatki również. No po prostu są śliczne. No, co jeden to ładniejszy. Dodamy do ozdoby. A to za chwileczkę. Cukinia się już smaży pięknie.
Dodajemy czosnek. Stawiamy to znowu na ogień. Tak mniej więcej to ma wyglądać. Czosnek powinien być brązowy, dobrze przyrumieniony, tak właśnie jak jest teraz. Nie wiem, to chyba dorzucę jeszcze raz do tego. Mieszam. Już nie chcemy, żeby ten czosnek nam się więcej smażył. Tak poczekam chwileczkę, aż to przestanie skwierczeć. Dodam do tego pieprzu. Tu jest dosyć sporo oliwy z oliwek, także pieprz. Myślę, że soli nie będę już dawała. Tutaj, jak pamiętacie, jest bazylia i mięta i ocet jabłkowy, tak? Zaraz to przełożymy. Myślę, że dodam jeszcze tego octu jabłkowego więcej. Przekładamy to wszystko sobie tutaj. Pachnie, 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 pachnie. Każdy czosnek, każdy kawałek jest mi tu potrzebny. Mieszamy. Mieszamy to z ziołami naszymi. Dobrze. Ja bym tu najchętniej palce wsadziła.
Pyszna sałatka wiosenna. Przepis oczywiście odgapiony, ale wypróbowany, już go robiłam. Także, oj, jedno mi wyskoczyło. Proszę bardzo. Pyszna sałatka. Można ją zjeść tak o samodzielnie, albo można ją nawet podać do mięsa, do grilla, jeżeli lubicie mięso, albo nie wiem, do jakichś warzywnych burgerów również pasuje. I oczywiście moje piękne kwiatki. Mam nadzieję, że się nie ugotują, ale pokażę Wam, jakie są piękne. Te pomarańczowe są śliczne. Tu powinnam dodać fioletowego jeszcze. To może takiego białego. Tu już za dużo żółtego. Ten jeszcze taki piękny się schował. O, chodź tu. Chodź tu, piękny. O, proszę bardzo. Smacznego!